Witamy w N B N Cars Nowe Sójki trzy A, powiat kutnowski.
B M W X jeden dwa zero Diesel cztery na cztery. Model pochodzi z dwa tysiące jedenastego roku. Luksusowy S U V z napędem na cztery koła i dynamicznym silnikiem. Silnik dwa zero Diesel, dwieście cztery konie mechaniczne, świetne osiągi i niezawodność. Przebieg dwieście trzydzieści osiem tysięcy kilometrów, gotowy do dalszej jazdy. Automatyczna skrzynia sześciobiegowa plus napęd cztery na cztery, pewność prowadzenia na każdej nawierzchni. Panoramiczny dach, bi-ksenony, skórzana tapicerka, najwyższy komfort. Podgrzewane fotele, nawigacja, tempomat, pełne wyposażenie. Samochód przygotowany do rejestracji, gotowy do zakupu. Dostępny w N B N Cars, Nowe Sójki trzy A, powiat Kutno. Zadzwoń, jeżeli chcesz uzyskać więcej informacji. Obserwuj nasz profil, by być na bieżąco z najlepszymi autami w regionie.